Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkie bieruńskie dzieci. Pamiętam o Was w modlitwie. Cieszę się bardzo z tego, że Wy też pamiętacie o nas, że łączycie się z nami poprzez transmisje internetowe i na mszy świętej, szczególnie tej szkolnej, ale także na niedzielnej, a przede wszystkim dziękuję Wam za to, że modlicie się też w domach i często łączycie się z nami w modlitwie różańcowej o 20:30. Chciałbym Wam zadedykować, kochani młodzi przyjaciele, dzieci z przedszkola numer 1 i wszystkie dzieci bieruńskie, wiersz Jana Brzechwy zatytułowany Żaba. Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada, że jest chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał. No i w końcu tak powiada. Pani zanadto się poci. Niech pani unika wilgoci. Niech pani się czasem nie kąpie. Niech pani nie siada przy pompie. Niech pani deszczu unika. Niech pani nie pływa w strumykach. Niech pani wody nie pija. Niech pani kałuże omija. Niech pani nie myje się z rana. Niech pani, pani kochana, na siebie chucha i dmucha, bo pani musi być sucha. Wraca żaba od doktora. Myśli sobie, jestem chora. A doktora, chora słucha. Mam być sucha? Będę sucha. Leczyła się żaba, leczyła. Suszyła się, długo suszyła. Aż wyschła tak, że po troszku została z niej garstka proszku. A doktor drapie się w ucho. Nie uszło jej to na sucho. Sądzę, kochane dzieci, że z was nie stanie się garstka proszku i że ta kwarantanna, którą wszyscy musimy przeżywać, będzie dla was też taką okazją do tego, aby jeszcze lepiej się zżyć ze swoim rodzeństwem albo z rodzicami, z najbliższymi i że za niedługo wszyscy wrócimy cali i zdrowi do normalnego życia. Póki co was pozdrawiam. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pozdrawiam serdecznie Panią dyrektor przedszkola, a jak wszystkie nauczycielki, wychowawczynie. Pozdrawiam wszystkie panie, które pracują w przedszkolu, które pomagają, które pracują w kuchni. Pozdrawiam wszystkich rodziców i rodzeństwo. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Pamiętam o Was w modlitwie. Wy o mnie też pamiętajcie. I do zobaczenia za niedługo, mam nadzieję, w realu. Wszystkiego dobrego. Pa, pa. Z Bogiem.